Dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za ten dzień. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami. Dziękujemy Ci, że przez Twojego Syna odnalazłeś nas, że zrodziłeś nas na nowo i możemy nazywać się Twoimi dziećmi. Dziękujemy Ci za to, że mamy nowe życie i że możemy nareszcie żyć w pełni radości. Więc ja proszę Cię dzisiaj, Boże, o siłę, o mądrość, o moc z wysokości dla każdego z nas, abyśmy mogli wypełnić swoje powołanie na tej ziemi. Abyśmy mogli rozwinąć i zrealizować talenty, które nam dałeś. Abyśmy mogli być i żyć z Tobą i w Tobie i skończyć się pięknie, wracając do Twojego Królestwa. Bądź uwielbiony, Ojcze, bądź wywyższony od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.